Ja chyba po raz pierwszy podczas warzenia tak w ogóle zjem sobie tę krówkę mityczną z centrum piwowarstwa. E, co się teraz dzieje? Moi drodzy, teraz dzieje się hopstand. Nasypałem tutaj chmielu tego samego po raz trzeci, trzecią dawkę pięćdziesięciogramową. Uwaga, sprawdzamy. Hmm, miękka, ciągutka. Hmm. Fajnie. Sorry. Pozdrawiam cukrzyków. Dwie rzeczy naraz się dzieją. Po pierwsze hopstand, dwanaście minut. Grainfather świetnie to cyrkluje. Minimalna temperatura siedemdziesiąt pięć, start od osiemdziesięciu i sobie tak to tam spada w dół. Po drugie, sterylizuje się chłodnica. I to właściwie o tym chciałem też Wam pokazać, jak to, jak tak naprawdę wygląda to e, już nie wysładzanie, a schładzanie. Na razie się nic nie schładza, temperatura dziewięćdziesiąt stopni. E, no. A. No i tak jest heat on, off, czyli spada. O, osiemdziesiąt dziewięć. E, na koniec wysładzania włączyłem pompę. Brzeczka jest podawana. Tu było to ramię, nie? Więc to ramię już jest założony C I P. Tu jest ta szybka złączka. I zamiast tej szybko złączki cyknięta jest kolejna szybko złączka, ale już od chłodnicy. I teraz pompuję pompę od dołu, ciepłą brzeczkę i wychodzi, tu jest ten wortometr, bardzo ciekawa sytuacja. Um, tu jest takie miejsce z uszczelką na wetknięcie sondy temperaturowej z Grainfadera, co oczywiście zrobię i dzięki temu będę miał informację, jakiej temperaturze brzeczka przednia płynie sobie do Fermzilli, która tam sobie w Starsanie teraz dogorywa. Tą chłodnicę dalej, czyli to rozumiecie to, pod, to podpięcie, nie? Z pompy ciepła na dół wychodzi górą Ciepła brzeczka. Ona się sterylizuje. Natomiast tu jest rurka w rurce, więc jednocześnie czerwony przewód to gorąca woda i on będzie odpływał sobie do mojego ferm-, fermentatora. Natomiast zimnym będzie podawana woda. Czyli cztery węże, sorry, ale krówka mi się ciągnie, mogłem tego nie robić. Cztery węże do jednej chłodnicy. Wejście zimnej, wyjście ciepłej wody, wejście ciepłej brzeczki, wyjście taką, jaką chcę. Ja będę chciał brzeczkę o temperaturze dziesięć stopni Celsjusza. Drożdże już są nakręcone. Piękna piana na takim mini starterze zero przecinek osiem litra. Na oko wsypałem tego Bruntala, nie wiem, myślę, że to jest jakieś trzy cztery B L G. osiem minut zostało do zakończenia hopstandu. Ja idę po Fermzilla i zaraz tutaj zobaczycie ten proces już nalewania tej gorącej brzeczki o temperaturze, podejrzewam, siedemdziesiąt pięć stopni będzie, bo na razie jest osiemdziesiąt pięć jako hopstand. W czasie rzeczywistym do dziesięciu stopni Celsjusza. Możliwe? Zaraz się przekonamy. Tak więc kończy się sekundowo, już kończy się hopstand z docelową temperaturą osiemdziesiąt. Co prawda jest osiemdziesiąt sześć, no ale to już tyle. Tutaj jest chmiel. Dosyć dużo, sto pięćdziesiąt gramów to cały taki pojemniczek. I może to wydawać się skomplikowane, ale wszystko jest podłączone, czyli chłodnica przeciwbieżna, wychodzi czerwona linia, czyli ciepłej wody kranowej do fermentora, żeby nie zmarnować, bo w Afryce przecież nie ma. Zimna woda, e, wodociągowa wchodzi od góry, ciep-, koniec. Ciepła wychodzi tu. Teraz jeżeli chodzi o piwo, podawane jest z tej strony. Ja sobie to zagnę, żeby to się nie zaginało. Czyli pompa będzie pompować brzeczkę jeszcze do, e, przez dół i wychodzić będzie górą do Fermzilli już schłodzone. Tylko że problem polega na tym, jeszcze taki mały, że musimy podłączyć czujnik temperatury. Potrzebny mi jest mały stole, sto, stolik. Stolik.
Eee, no. Tego jeszcze nie, te, tego jeszcze nie ogarnąłem, także tu będzie mały problem. W dekielku jest otwór w tej szybie. To nie jest dobry pomysł, no ale tak jest zrobione. Ten otwór jest po to, żeby ta chłodnica tu od spodu wpasowała się w ten otwór, ona nie będzie zjeżdżać. No i to muszę powiedzieć, że to działa. Dobra. Także teraz to pójdzie do Fermzilli. Fermzillę ustawimy sobie tutaj z przodu. Tu są resztki Starsanu, ta piana. Ona jest dla człowieka neutralna, a dla drożdży bardzo dobra, bo Starsan jest na bazie fosforu, co będzie pożywką dla drożdży. Może być. Czyli wkładamy tutaj schłodzoną brzeczkę. To jest wortometr, czyli czujnik, który tylko czeka na to, żeby mu zapodał sondę z Grainfettera. To jest tak cudownie zrobione, że wystarczy to wepchnąć i w tym momencie można zbliżenie operatora. Zobaczcie, jak spada temperatura, bo ona spada do temperatury tego wortometru. No to uruchamiamy obieg wody, czyli wpuszczamy zimną wodę od góry, a będzie wylatywać. Tylko coś tu zmodyfikujemy, bo będzie wylatować tym czerwonym kabelkiem, ale nie chciałbym go przyciąć. Bo był przycięty. O, niech se tak wisi. I leci do, do fermentora. Tak, będzie leciał. Tak to jest u mnie nieszczęśliwie zrobione, że muszę to poodsuwać, żeby dostać się, żeby odpalić wodę. No. Pan Tomasz nie pomyślał. Czynimy to. Zobaczcie, na razie nie uruchamiam drugiego obiegu, tylko pierwszy, czyli odpalam wodę. To jaka poleci woda, będzie de- decydować o wyjściowej temperaturze. Proszę, to już woda leci. A teraz odpalamy pompę i będziemy napełniać Fermzillę na bieżąco. Palimy maszynę i będziecie zobac- zobaczycie tutaj, że leci brzeczka tu i nagle tu nasz, oper- nasz operator będzie obserwował, do jakiej temperatury. Włączam pompę.
Proszę, brzeczka leci wokół tego uzwojenia i za chwilę poda nam czujnik temperaturę, jaka będzie na brzeczce. To jest wszystko w czasie rzeczywistym. Jeszcze nie ma brzeczki. Uwaga, jest. Powoli. Proszę temperaturę obserwować. Jest czterdzieści, proszę, trzydzieści dziewięć, trzydzieści osiem. Na razie ona spada. Ten, kto miał wymiennik płytowy, no to wie, o co chodzi. Ale awaria. To jest piękne. Mam nadzieję, że trzyma. No niestety metal z plastikiem nie jest stworzony dla siebie. Proszę, jest dwadzieścia stopni, brzeczka leci o tej temperaturze dziewiętnaście. Zależy, jak odkręcę tą wodę, do tego, do takiej temperatury schłodzimy brzeczkę. Jest osiemnaście. Ciekawie to jest skonstruowane, że taki czujnik mierzy sobie tą temperaturkę. Wężyk jest chłodny, ten jest bardzo gorący. Brzeczka ma w tej chwili siedemnaście stopni, bo cały czas jest odpływ wody, która już schłodziła tą brzeczkę. Tę chłodnicę, jak widać, tu się, ona się poci. szesnaście stopni. No i to jest niesamowite, że na bieżąco brzeczka, która leci, czyli nasz Maibock, jest schładzany bez jakichś tam chłodnic zanurzeniowych czy innych rzeczy, tylko natychmiast do szesnastu stopni Celsjusza. Odkręciłem trochę bardziej i proszę, natychmiast jest różnica. Spadło o stopień. No to jest niesamowite rozwiązanie Greifettera w postaci tej chłodnicy. Prawdopodobnie patent, bo nie widziałem czegoś takiego nigdzie. Czyli tutaj mamy siedemdziesiąt stopni, ale już tu piętnaście. I to na żywo. No żyć nie umierać.
Jest jeszcze jeden plus. Skoro mamy tutaj szesnaście stopni, teraz siedemnaście, bo trochę zmniejszyłem wodę. Jak zwiększę, to natychmiast będzie spadek. To taką wodę możemy od razu nalać do spławika i odczytać baling. Bez oszukiwania, bez montażu. Brixometr pokazywał, albo niech to jest. Brixometr pokazywał nam mi piętnaście plato, co pokazuje spławik? A to jest dziesięć, tak? dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście plato. Ile litrów to zobaczymy. Pokazywało mi dwadzieścia siedem, ale tu jest jeszcze osad. Czyli no, są same, kurczę, są same zalety takiego rozwiązania. Z jedną awarią, która się nakręciła, tak, bo no to jest właśnie to, że szybko złączka, która jest metalowa, a ja mam końcówkę na kranie e, zimnej wody, końcówkę ogrodową, plastikową. No i co? No krzywo założyłem, jak odpaliłem ciśnienie, to poszło. No ale bez ofiar się nie, nie może obyć. Tyle trwa proces schładzania brzeczki. Tyle, ile naleje się do Fermzilli. Ja muszę powiedzieć, że nie leje się jakoś spektakularnie. Leje się w ten sposób. Ja nie wiem, czy to będzie widać. Ale być może jest to spowodowane tym, że tak ma być, bo tylko w takim tempie brzeczka może się schłodzić do plus szesnastu stopni Celsjusza. No myślę, że e, tych, którzy nie mają G F A, e, trochę chaotycznie, ale na żywo pokazałem, jak wygląda proces schładzania brzeczki w Grain Cutterze. Według mnie zarąbiście. To, ten wortometer, to jest być albo nie być. E, nie ma tego w zestawie, to trzeba dokupić. E, no ale to jest e, jedne z podstawowych narzędzi. Ja się dziwię, dlaczego nie ma tego w zestawie. E, ten długi pręcik to jest pręcik temperaturowy, rurka, pręcik, która będzie pokazywać temperaturę wewnątrz e, Fermzilli, a ja zaraz Wam pokażę, jak wygląda ubranko.